Konsekwencje bycia idiotą. Kompletując zespół, będziesz słuchać wielu opinii. Kumulując dookoła siebie dużą ilość energii, poruszysz czułe struny kogoś, kto spał niczym pająk na swojej pajęczynie. Zanim więc zaczniesz przekonywać innych, by uwierzyli w ciebie i twoją ideę, powinieneś mieć świadomość, że istnieją hejterzy. Kim oni są? Czy kiedykolwiek byłeś świadkiem, jak młody, kulturalny człowiek pytał otwarcie swoich znajomych: hej, co sądzicie o gośce? Faktycznie się puszcza, czy jednak jest w porządku? Mam na myśli przypadek, w którym ten ktoś nie zna obgadywanej dziewczyny. Usiłuje jedynie skupić na sobie uwagę lub naczytał się książek tatusia o presupozycjach i implikacjach lingwistycznych. Jak myślicie, czy takie pytanie doprowadzi do pewnych konsekwencji, nawet jeśli odpowiedź, jaką uzyskamy, całkowicie oczyści gośkę z zarzutów o złe prowadzenie się? Oczywiście, że tak. Ten młody człowiek mógłby w najlepszym przypadku liczyć na bliski kontakt otwartej dłoni obgadywanej dziewczyny z jego twarzą, a nie na spotkanie czy jakąkolwiek sensowną znajomość. Zasada rozumienia skutków pewnych wydarzeń jest chyba jedną z podstawowych, jakiej możemy się nauczyć od rodziców. Dopóki jesteśmy mali i puści, brakuje nam pewnej wiedzy o życiu, potrzebujemy poniesienia konsekwencji za każdym razem, gdy natrafimy na coś nowego. Coś nas musi zaboleć, zaskoczyć, przestraszyć. W przeciwnym wypadku nie wyciągniemy wniosków. Mózg, obserwując krzywą emocji, nie zarejestruje tego jako czegoś poważnego. Przejdzie nad tym do porządku dziennego. Nie otrzyma wyraźnej instrukcji. To ważne. Zapamiętaj. Dorastając, zaczynamy rozumieć, że nie musimy już wkładać ręki do ognia. Wystarczy pomyśleć i często można przewidzieć konsekwencje. Szczególnie gdy posiadamy doświadczenie. Gdy to, co się dzieje, jest bliskie temu, co wcześniej przeżyliśmy. Możemy interpolować wyniki i otrzymywać coraz to nowe dane. Niestety, zrozumienie tego i potrzebny czas zależą od okoliczności. Jednej osobie zajmie to kilka chwil, innej kilkanaście lub kilkadziesiąt lat. Gdyby każdy biznesmen zdawał sobie sprawę z konsekwencji przeinwestowania lub budowania firmy na piasku marzeń, bez realnych podstaw, świat byłby miejscem prosperity, a nie walki. Moglibyśmy również założyć, że gdyby każdy polityk bardziej koncentrował się na ideach, które promuje, niż na wielkości swojej diety, zapewne odczuwalibyśmy większą dumę z ich działań. Stop. Powyższe zdanie podpada pod hejt. Skoro nie jestem specjalistą i nie potrafię podać konkretnych argumentów, to robię więcej szkody, gdy jeszcze bardziej rozmydlam bzdury, zamiast je ukrócić lub wyjaśnić. Dlatego jeśli podejrzewasz, że ktoś wypowiada się na jakiś temat za ostro, za mocno, a nawet agresywnie, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest głupi, zapomniał o konsekwencjach swoich słów. Niezła wymówka, prawda? Albo świadomie cię atakuje.
A jeśli uznasz, że ktoś nie bierze pod uwagę potencjalnych skutków własnego działania, to choć nie mieści ci się to w głowie, spójrz na dalsze przykłady. Zależy ci na tej pracy, więc ważysz słowa. Zależy ci na tym kredycie, więc ze skupieniem wpisujesz kolejne dane do rubryki. Zależy ci na otrzymaniu wizy, bo chcesz wyjechać do Stanów, więc nie pajacujesz, nie pyskujesz, nie robisz dziwnych min, nie rzucasz głupich żartów. Grzecznie odpowiadasz na pytania asystentów konsula. Dostarczasz wszystkie niezbędne dokumenty. Możemy więc wyciągnąć wniosek, że gdy zależy ci na otrzymaniu czegoś, dbasz o to, żeby ktoś cię dobrze zrozumiał i minimalizujesz ryzyko, że zostaniesz źle odebrany. W ten sposób dochodzimy do pełnego potwierdzenia naszej hipotezy. Ktoś, kto wypowiada się w sposób świadczący o tym, że nie rozumie negatywnych konsekwencji własnych czynów, jest albo hejterem, albo głupcem. W tym drugim przypadku reakcja powinna być automatyczna. Odpowiedz sobie na pytanie, czy chcesz mieć głupiego klienta, głupiego znajomego albo partnera, który poderwał cię na tekst „puszczasz się?”, liczącego na to, że przyciągnie twoją uwagę i odwalisz za niego całą robotę. Jeśli nie, to odetnij się od tej osoby. Zbanuj ją na Facebooku, usuń z grona znajomych, nie odbieraj e-maili, zablokuj numer telefonu, nie odpowiadaj na SMS-y. Nie spotykaj się z nią w życiu, bez względu na to, jak bardzo doskwiera ci samotność.